Witajcie, witajcie ludkowie, jestem Gryplim. Tak, bo nikt się nie domyślił. I dziś jesteśmy w PokeMMO. Tak, PokeMMO, wreszcie. Co prawda jestem dzisiaj sam. No cóż zrobisz, nic nie zrobisz. Loser zgubił się w jaskini. Janusz zostawił PokeMMO i zagrywanie ze mną dla Borsuka. Mniejsza o to, w każdym razie dzisiaj jestem sam. Szczerze powiedziawszy, cieszę się, że nagrywam PokeMMO. Może trochę kiepsko faktycznie, że samemu, ale mniejsza o to. 12:55. Z nikim nie nagrywam między innymi dlatego, że jestem chory i jest dosyć wczesna godzina, więc jeszcze nikt nie wrócił praktycznie ze szkoły. Ale mniejsza o to, dobra. Wszystko sobie wypisałem, jakie Pokemony przedstawiałem w poprzednich odcinkach, żeby nie było żadnej wtopy. Więc myślę, że możemy lecieć. No. Tak, że gdyby ktoś nie pamiętał, co stało się w poprzednim odcinku, to oczywiście macie na górze adnotację do poprzedniego odcinka. A ja jeszcze tak szybciutko nadmienię, bo że mój języku nie plącz się, czekajcie, napiję się. Dobra. W poprzednim odcinku wyszliśmy z Mt Moon. No więc tak. Tutaj są tacy dwaj panowie. W normalnych Pokemonach oni dają Mega Kicka i Mega Puncha. Czekajcie, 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 to muszę sobie zobaczyć. Aczkolwiek ostatnimi czasy, kiedy mój brat grał w tą gierkę, haha, no i widzicie, kiedy mój brat grał w tą gierkę i teraz widzę właściwie, że też te ataki, tak, da się Pokémon nauczyć, ale za 15 tysięcy dolców. Normalnie jest to za darmo, a że jest to za 15 tysięcy dolców, których pokedolarów, których tak właściwie nawet nie ma w tym momencie, to tym panom podziękuję. Ludzie mówią różnie, że te ataki są słabe, że mają słabą celność i tak dalej, i tak dalej. Jak dla mnie te ataki są za darmo, no halo, tak, nie są złymi atakami, a są za darmo, więc darowanej kozie nie zagląda się... Nie, czekaj, to było darowanemu koniowi nie zagląda się w zęby, no <laughs> powiedzmy. Więc zawsze te ataki brałem, tak? Tym razem pomyślałem sobie, że też wezmę, ho, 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 pokażę wam taki, będę fajny, a to takie gówno, bo za 15 tysięcy dopiero można je kupić. Także niestety, ale nie zobaczycie, na czym polegają te ataki. Mega Punch ma 80 powera i ma dosyć sporo celności, z tego co pamiętam. Czekajcie, tu wrzucę swojego poczka.
Mega Kick ma ponad 100 celności, a nie, ponad 100 ponad 100 siły, ale ma mało celności. Także niektórzy ludzie nie biorą, bo twierdzą, że celność jest dosyć kiepska. Ja jakoś nie miałem oporów, bo mówię, to są darmowe ataki, zawsze można je wymienić, także zawsze się przydadzą, a jakiś to tam lepszy atak jest. Więc tutaj nie wiem właściwie po co łażę. <laughs> Nie mam zielonego pojęcia, po co łażę. Mam nadzieję na spotkanie jakiegoś ciekawego poka. Co się raczej takowego nic nie stanie. Więc lecimy szybko do Cerulean City. No zostawcie wy mnie, mędy jedne wy. Co ja wam takiego zrobiłem? Ja tak pół okiem powiedzmy patrzę. Kątem oka patrzę, tak to chciałem powiedzieć. <laughs> Jak patrzę kątem oka tutaj na klatkę z moim koszatniczkiem, z moim zwierzaczkiem. Czy się czasem nie obudzi za chwilę i nie zacznie napieprzać kołowrotkiem albo kółeczkami takimi, ale miejmy nadzieję, że dzisiejszy odcinek mi oszczędzi i da go w spokoju nagrać. Przynajmniej jeden 20-minutowy, bo mam nadzieję, że nagram coś jeszcze na zapas. No. Także nasz Charmeleon wyleczony. Nie pierdziel babo jedno, tylko pokaż mi tutaj nasze poczki. 21, 20, 20. Dobra. W tym momencie podszkolę sobie trochę Nidorino, bo w tym gymie on nie będzie jakiś tam oszałamiająco dobry w tym gymie o tutaj, który zobaczycie potem. Nie będzie oszałamiająco nie wiadomo jak dobry, ale zawsze to się przyda, bo będzie dostawał chyba najmniejszy wpiernicz ze wszystkich <laughs> moich Pokemonów aktualnie będących w teamie. I jak dobrze pójdzie, pomyślałem też, żeby złapać sobie Oddisha, którego przedstawiłem w poprzednim odcinku. Po pierwsze ma atak usypiający, czy tam paraliżujący, no zależy, tak? To po pierwsze, a po drugie jest Pokemonem roślinnym, więc jego ataki będą też super efektywne na Misty. No ale zobaczymy, jak to będzie, tak. Do tej pory radziłem sobie z pierwszymi liderami, nie mając nawet poków. Zaraz, zaraz, zaraz. Wait for more. Zaraz, chwilę, chwilę, chwilę. Panie, co pan chcesz mi? Nie mam Pokemona, który nazywa się Poliwhirl. Niestety. Niestety go nie mam. Niestety dlatego, że ten Pokemon jest dobrym Pokiem. Poliwhirl, znaczy może Poliwhirl nie jest jeszcze oszałamiająco dobry, ale kiedy ewoluuje w Poliwratha i dostaje... Się spieprzyłem <laughs> sprawę, czekajcie. No. Zaznacz mnie.
Dobra, nieważne, nieważne. Ja to sobie najwyżej poza odcinkiem popatrzę, bo teraz tak nie za bardzo... A nie jestem skupiony na czytaniu tego wszystkiego i tłumaczeniu, tylko latam jak debil i po prostu gadam, mając nadzieję, że coś mi dadzą, tak? Jakiś item albo coś tego typu. <laughs> No także mniejsza o to. Lecimy dalej. I zgadnijcie, co się teraz stanie. Stanie się po prostu... A czekaj, to czekaj, to czekaj, to. Jest jedna sprawa. Pamiętacie, jak w poprzednim odcinku mówiłem... W poprzednim odcinku w ogóle ewoluował nam ten pan ze swojej poprzedniej formy, czyli Nidorina, ewoluował nam... Czekajcie, jeszcze raz się napiję, bo język naprawdę odmawia mi dzisiaj posłuszeństwa. Jak zawsze na nagraniach i nie tylko nieważne. <laughs> Ewoluowałem go w Nidorino. I teraz mam taki pewien item, który służy do ewolucji Pokemonów niektórych. Między innymi właśnie tego, którego mamy w jego ostatnią formę. Na levelu 22 ten Pokemon poznaje jako Nidorino Horn Attack, a jako Nidoking poznaje Thrasha. Jako że obydwa ataki są atakami normalnymi, typu normalnego, to jakoś chyba nie będę się zastanawiał nad tym, czy... Znaczy inaczej, nie będę brał jednego i drugiego ataku, bo to nie ma sensu. Thrash jest bardzo dobrym atakiem. Tylko jego minusem jest to, że wprowadza Pokemony po swoim zakończeniu tego ataku, wprowadza Pokemony w konfuzję. No więc ewoluuje mojego Nidorino teraz. A Horn Attacka nie pozna. Trudno. Ale przynajmniej będę miał pewność, że nie ominę u niego Thrasha, który no ubolewałby mi to bardzo, gdyby nie poznał Thrasha. No, mamy Nidokinga. Nidoking teraz trochę spieprzyłem sprawę, bo Nidoking będzie poczwórnie dostawał wpierdziel od Pokemonów Misty, szczególnie jeżeli chodzi o Starmie. Jezu, ja nie czytam, co ty do mnie mówisz. Pewnie, jak zawsze, mówisz coś o Billu, że byłeś u Billa i coś tam, coś tam. Mniejsza o to. W każdym razie mamy walkę z... Jak ty tam przypomnij się nazywasz, bo już odcinek ostatni był tak dawno z tobą, że nie pamiętam. Janusz. Dobra. Rywal Janusz. Ajajaj, Pidgeot to jest pierwszym jego Pokemonem. Nie jest to dobry wybór. Moim... Ha, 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 ha. Wystawienie Mankey nie było dobrym ruchem, dlatego zmienimy szybciutko na Charmeleona, który jakoś dosyć szybko powinien sobie z nim poradzić. Jeszcze tak nadmienię.
O! No właśnie. <laughs> Od ostatniego czasu był update, w którym zmieniło się przede wszystkim to, o czym mówiłem w ostatnim odcinku, czyli łapanie Pokemonów. Pa, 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 pa. No patrzcie, jaki jestem nieogarnięty. Animacja łapania. Nie zabij mi go. No. Animacja łapania jest teraz za każdym razem, kiedy rzuca się Pokebalem. Więc to, co mówiłem w poprzednim odcinku, że jeżeli będzie animacja, to Jezu, cię muszę zmienić, bo aż jeszcze mi zdechniesz zaraz. O, właśnie o tym mówię. Dobra, Mankey leć. Ty sobie z nim powinieneś poradzić. Wracając do tematu, no mówię, jest update, był update, w którym zmieniła się ta animacja łapania. Teraz animacja łapania jest rzucania Pokebalem. Jest za każdym razem, ale nie za każdym razem Pokemon może się złapać. Aczkolwiek Squirtle leży. Aczkolwiek jest też coś, co dodali w tym update'cie i tutaj chodzi mi o zmienianie Pokemonów przez NPC. Tak jak widzieliście, Janusz zmienił Pokemona. Niestety. Co trochę utrudnia nam sprawę. Trochę jest to faktycznie... Oj, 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 oj. Niedobrze. Dobra, Nidoking nie będę wystawiał tutaj Mankey, który będzie dosyć słabą... Ech. Użyć Poison Stinga? Nie, nie będę. Użyję Peka. Quick Ataki się pan zatruje teraz, prawda? Nie zatruł się? No, trudno. Chyba nie straciłem Poison tej abilitki. Nie gadajcie, że z nim przegram, to by była wiocha. Taka z deka i to nawet bardzo z deka wiocha. Quick Attacka używa, na całe szczęście. I tutaj w tym momencie chyba go pokonamy, tego Pidgeota. Pidgeotta, tak. Pokonaliśmy. Oj, muszę albo podekspić te Pokemony. Rattata. Co to dla nas Rattata z naszym double kickiem? Tak. Dzięki, Chico, naprawdę dzięki, że wspierasz mnie w nagrywaniu. Przestań! Przestań hałasować tymi kółeczkami. To coś, co słyszycie, ten hałas taki. To jest właśnie ten mój koszatniczek. Niby taki słodki, niby to, niby tamto. A jak przyjdzie co do czego, to napierdalać w te kółeczka potrafi bardzo... <laughs> Aż mi się nasłucha na ten prawilnie. No, krótko mówiąc, bardzo lubi przeszkadzać mi w nagrywaniu. <laughs> No i wygraliśmy walkę z Januszem jakimś cudem. No. Trochę w chill nam dał, to trzeba mu przyznać. Więc teraz szybko plecę.
Tak. I tutaj powiem... Chico, błagam cię! Ewentualnie zaraz będę musiał zrobić cięcie i go uspokoić, albo coś tego typu, bo tego podejrzewam nie będzie dało się słuchać. Dobra, streszczę wam, co mówił Gary, jeżeli nie kojarzycie. Nie znacie angielskiego zbytnio. Mówił, że był u Billa, takiego pana Billa, Pokemoniaka, który pokazał mu dużo swoich rzadkich Pokemonów, dzięki czemu no, wypełnił sobie tam stronę w Pokédexie, tak, bo jeszcze przypomnę, głównym hasłem Pokemonów jest Gotta catch 'em all. Gotta catch 'em all, tak. Zaraz się ktoś ja to wymawiam, trudno. Czyli złapać je wszystkie, tak, żeby wypełnić Pokédex. No i Gary jest, trzeba tutaj przyznać, jest o wiele bliżej tego celu niż my, bo ja się nie skupiam na łapaniu Pokemonów. Mniejsza o to. Dobra, słuchajcie, ja tu zrobię ciąg go i postaram się uspokoić tego swojego koszatniczkę, którego wam pewnie wkleiłem. No i widzisz, szczurze? I widzisz, twój wredny pan zakazał ci napieprzać kółeczkami. Hehehe. Tak jeszcze w gwoli ścisłości. O co chodzi z tymi kółeczkami? Bo niektórzy mogą się zastanawiać. Chico jest koszatniczką, co już wielokrotnie mówiłem na odcinkach. Wracając do tematu. Lubi jeść... <laughs> Koszatniczki jedzą drewno. Miał taki, ma właściwie jeszcze, ma taki drewniany mostek, który wisiał, który był zawieszony po dwóch stronach klatki. I on od jakiegoś czasu zaczął obgryzać ten mostek w miejscu zawiasów, w miejscu mocowania z klatką. Tak się męczył, tak się męczył, tak poobgryzał to drewno, że ten mostek w końcu się spieprzył, spadł, a te kółeczka, na których był zawieszony ten mostek, nadal są na klatce, tak? Nadal wiszą na klatce. Więc on, nie wiem właściwie czemu, ale zaczyna tak napieprzać tymi łapkami, tak tymi kółeczkami obraca, tak nimi hałasuje, nie wiem, chyba ten hałas go tak intryguje, irytuje. I to tylko dla niego go to robi. Mam takie wrażenie.
W każdym razie perfekcyjnie po prostu potrafi przeszkodzić mi w nagrywaniu. Dobra, wracając do tematu. Tak, weszliśmy na Nugget Bridge, czyli samorodkowy most, coś takiego. Smorodkowy most. No. <laughs> Tych Pokemonów przedstawiam nie będę, bo robiłem to już w poprzednich odcinkach. I tak mówię to tylko dlatego, żeby zapełnić czas gadania. <laughs> No. I w ten oto sposób pokonaliśmy pana Good Stuff, dobra rzecz, tak zielarzu. No. Pokonaliśmy tego pana. Trochę tych trenerów tutaj na drodze będzie. Teraz tak sprawdziłem, nagrałem jakieś 13 minut. Nie chcę odcinków dłuższych niż 20 minut, tak mi się wydaje. Więc jeżeli teraz jest 13:16, to nagrywam tak z minutę. Jeszcze chwilę i skończymy ten odcinek. Tak sobie myślę, że nagram dwa odcinki z tych road, po czym w trzecim odcinku tak sobie tak wstępnie rozplanowuję. Będę pokonywał Gym. To chyba będzie dosyć spoko opcją. Chico, błagam cię. Jak nie kółeczka, to sobie teraz zaczął plastikową podkładkę od klatki kopać, drapać. Focus Energy chcesz poznać, tak? Focus Energy za to ja nie chcę, żebyś poznawał. Focus Energy jest atakiem, który zwiększa prawdopodobieństwo pojawienia się critical hitów, coś takiego, o ile się nie mylę. No ale nie ma sensu, przynajmniej według mnie, żeby Pokémon go poznawał, no bo jest, no w takiej naprawdę normalnej walce to jakoś nie ma zbytnio czasu na używanie Focus Energy, nie, tylko trzeba się po prostu napieprzać, przynajmniej taka jest moja taktyka. No ewentualnie raz na jakiś czas użyje się jakiegoś Sword Dance'a czy coś takiego. No. Sandshrew przedstawiałem bodajże w odcinku z Gymem pierwszym. Critical Hit. Zejdziesz na hita? Nie, nie zejdziesz, jesteś zły. Jesteś złym Pokemonem. No. Leży i jaki będzie jego drugi Pokemon? Ekans. Ekans też był przedstawiany. Nagrywam te odcinki naprawdę z dosyć dużymi odstępami czasu. Także Możecie nie pamiętać, co się działo, ale to mówię. Cała playlista jest cały czas dostępna. Wystarczy, że klikniecie sobie... Znaczy, <laughs> wystarczy, że klikniecie w tą playlistę albo popatrzycie wstecz tymi adnotacjami na odcinkach u góry. U góry ekranu, tak. Tak jeszcze poprosiłem brata, żeby oglądał te odcinki moje poprzednie, żebym wiedział, jakie Pokemony przedstawiałem, a jakich nie przedstawiałem, żebym się nie machnął. Żebym na przykład przedstawił jakiegoś, który już był, albo żebym nie przedstawił tego, którego nie przedstawiałem. I padło tam w pewnym momencie w drugim, trzecim, w trzecim odcinku padło hasło, <laughs> że coś tam nawiązywałem do Lozera, że on ma 12 chyba widzów, a ja 43. No, trochę się jednak zmieniło. <laughs> 43 mówiłem w trzecim odcinku. W odcinku szóstym, trzy odcinki później mam 183. No trochę się zmieniło. Co nie zmienia fakt. Co nie znaczy, że mam to za złe, tak? A jej nie udał się atak. Tak, no i tutaj mam przekićkane z tym Nidoranem, co ja pieprzę. Poison Point, no widzicie. Kiepsko. Kiepsko. I tak właściwie to dlaczego jak ci exp, jak ty masz 21 level, koleżko? No nieważne. Pokonam tego Nidorana, jak się uda, to następnego paczka, następnych liderów. Następnych trenerów będę już pokonywał Nidokingiem. Nidoran female. Mam nadzieję, że naprawdę nie będzie słychać tych hałasów, które Chico tam odpieprza. Całe szczęście nie pomyślał, żeby wejść w kołowrotek. Żeby w kołowrotku nasuwać. I teraz tak. Pek. Niech będzie pek. Tak, super. <laughs> No. Nidoran nie żyje. Nie żyje. Omdlały. Sobie 101 ty. Teraz zamienić tylko paczki miejscami. Chico, błagam cię, przestań hałasować. Zniknij, no. Trener numer 5. Pikniker. A, nie Pikniker, sorry. Itan. Itan. Powiada, że się nazywasz Itan. <coughs> Zakazam się, sorki. Zupełnie tak jak główna postać z gier drugiej geny, tak?
Swoją drogą moja ulubiona. Teraz tak jeszcze poruszę temat. Teraz co ja zabiłem? Mankeya chyba tak? Chyba tak. Bo PK używałem. Wiele osób mówi, że Red jest najlepszym trenerem. <laughs> Super to bój. Gratulacje, pobiłeś całą piątkę konkursowych trenerów. Niesamowita nagroda, Strata Tata. I tak się okazuje naprawdę, że ten pan jest z zespołu R i chce, żebyśmy się do niego przyłączyli. Oczywiście odrzucamy propozycję i jedziemy go pokonać. W każdym razie, wszyscy mówią, że Red jest najlepszym trenerem. No okej, kłócił się nie będę, ale jeżeli według mojego uznania spójrzcie na to w ten sposób. Red pokonał zespół R nie do końca, tak? Stał się tym czempionem, niby coś tam, niby tego. Ale tak naprawdę Ethan, czyli Gold inaczej, Gold Flakes, czyli gracz, którym się gra w <laughs> grach drugiej geny Pokémon, pokonał pierwsze zespół R w Johto, po drugie pokonał, zdobył 16 odznak, bo Johto i Kanto, po drugie pokonał permanentnie zespół R, bo jeszcze w siedzibie w Kanto i na koniec końców pokonał jeszcze Reda. Więc tak, czy Red jest faktycznie najlepszym trenerem, no to no, nie bardzo, przynajmniej według mnie. Dobra, tu widzę, że już 20, że już dosyć długo powiedzmy nagrywam. I w tym odcinku nie przedstawiłem żadnego Pokemona, więc ojej, nie pek, tylko double kick powinien być, mniejsza o to. Więc albo coś przeoczyłem, albo po prostu żadne się nie pojawiły, ale mam nadzieję, że to drugie. Nieważne, jeżeli pojawiło się coś tam wam w tej ramce po prawej w międzyczasie, to znaczy, że coś ominąłem. Nieważne, co ja pieprzę. Nieważne, Boże, głupi jestem. W każdym razie jeszcze raz powtórzę to, co mówiłem w poprzednich odcinkach. Jeżeli przedstawiam jakieś Pokemony i to, co mówię, różni się od tego, co jest napisane w tej tabelce po prawej, to zazwyczaj patrzcie na tą tabelkę po prawej, bo zazwyczaj tam jest napisane potwierdzone info, o, powiem tak, w ten sposób. <laughs> Plus jeżeli, załóżmy, pojawi się coś tam z dupy, to albo to jest mój błąd montowania, ale prędzej jest to, znaczy to tyle, że pojawił się jakiś nowy Pokémon, którego nie przedstawiłem na odcinku, bo nie zauważyłem go, zapomniałem o nim powiedzieć, a przedstawiam go w tej tabelce. Dobra.
Słodziak jeden mały. No, także to byłoby tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. W drugim odcinku dojdziemy już do Billa. A w kolejnym, przynajmniej to według tego, co ja sobie tak rozplanowuję, pokonamy Misty. No. Także mam nadzieję, że się podobało. Miejmy nadzieję do następnego materiału. No, możecie jeszcze tak nadmienię zapisać się w Pokédexie, klikając ten guzik. Ten guzik taki czerwony na górze, z napisem subscribe button. <laughs> No. No i co? Na razie i cześć.